Niedziela ranek, środek października, roku pamiętnego dwa tysiące dwudziestego, tego specyficznego. Jedziemy na finał Mazovii do Legionowa. To był dziwny sezon, choć zaczął się w miarę normalnie. Pojechaliśmy na wyjazd z grupą, ale wróciliśmy w marcu już do innej rzeczywistości. Zaczęły się obostrzenia. Momentalnie ze sklepów poznikały wszystkie trenażery. Przez chwilę mieliśmy zakaz wstępu do lasu. Biegaliśmy i jeździliśmy na rowerze w maskach, co wcale nie było takie proste. No i, i nie wiedzieliśmy na dobrą sprawę, kiedy ten sezon się zacznie i czy w ogóle starty się zaczną. W końcu obostrzenia zelżały i organizatorzy mogli ruszyć na start ze wszystkim tym, co robią najlepiej. Musieli odnaleźć się w kosmicznej ilości nowych wytycznych, tak by zapewnić jak największe bezpieczeństwo uczestników. Trudne, nie lada wyzwanie, bo imprezy sportowe same w sobie są wielką organizacyjną challenge'em, a co dopiero jeszcze w dobie tego, co działo się w tym roku. Jedzie złoty numer. Dwudziestka. A to chyba pan z Żelaznej. A przed nami jedzie jeden z zawodników dystansu fit, pan, którego poznaliśmy w Niedzicy ze złotym numerem dwadzieścia, dlatego go poznałam. To jest właśnie przykład osób, dla których to już nawet nie o wyniki chodzi, nie chodzi o ściganie się, ściganie z samym sobą tylko i wyłącznie. No i to jest szacun, bo to są osoby, które właśnie cały ten sezon przejechały i chodziło o zabawę, o nastrój, o pokonywanie samego siebie i o motywację. Więc takich ludzi właśnie ten sezon potrzebował. Aż się prosi, żeby coś poplątać. <laughs>
Czy nie masz maseczki?
O Jezu, idę. Po miasteczku przechadza się straż miejska i pilnuje, czy wszyscy mają maseczki. I wszyscy mają.
Więc jesteśmy w Legionowie na finale Mazovii tegorocznej dwa tysiące dwudziestego szczególnego roku. E, I tu się znajdują nagrody dla wszystkich i za dzisiejszy wyścig, i za generalkę, która dzisiaj ma swój finał. Do generalki wystarczyło pięć startów. E, dobra, nie ma nikogo w okolicy, więc mogę zdjąć maskę. Do generalki wystarczyło pięć startów. Ja dzisiaj będę robiła swój piąty. Jesteśmy na finale, kamerujemy. Nastrój jest specyficzny. Ciekawe, ile będzie osób. Przed chwilą wystartowało hobby, więc w miasteczku nie ma jeszcze za dużo ludzi.
Wielkie brawa, wielkie brawa, proszę Państwa. Polski, brawo, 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 mamy kolejną zawodniczkę.
Lepszego zakończenia nie było dla mnie.
I powiedz ci, warto było się ścigać w tym sezonie?
Bardzo.
No.
Trasa dzisiaj wyśmienita, jak widać po rowerze.
Widzę, że błoto było, co? Na długo przed startem mamy tutaj zawodniczkę. Zbiera... Ty już chyba masz generalkę zrobioną, co?
Tak, tak.
A więc dzisiaj przyjechałaś już tylko po nagrody. No i jeszcze się trochę pościgać, co?
I troszeczkę tak, jeszcze powalczyć.
A powiedz, czy warto było brać udział w tym dziwnym sezonie?
Warto, zawsze warto.
Dla siebie też. No.
Zawsze warto jest po, coś porobić, nie?
Zainstalowałam już kamerę i już idę na rozgrzewkę przed moim startem ostatnim w tym sezonie. A kamera jest już z tyłu za rowerem. Z przodu będę miała od zespołu.
cztery, trzy, dwa, jeden i ruszamy.